Hejo! Witam Was w kolejnym odcinku Kurczaka Małego. Jesteśmy zaraz przed y, rozdziałem Odbij sobie. I zaraz zobaczymy, o co w tym chodzi. Gdy strzałka, gdy strzałka mija bazę domową, <laughs> gdy strzałka mija bazę domową, wciśnij pasujący klawisz strzałki na klawiaturze prawy, lewy, et cetera.
Spoko, wybijanie piłki jest łatwe. Obserwuj symbole mijające bazę domową i naciśnij prawy symbol we właściwym momencie. W ten sposób na pewno trafisz. Przygotuj się i uważaj na tempo.
Tutaj. Dalej, żołędzie! Dalej!
Okej.
W porządku, kurczaku. Spróbujemy jeszcze raz.
Pokażemy im! Dalej, kurczaku! Dalej!
Okej.
Nieźle.
Śmiało.
A jakbym tu?
Dobrze, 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 dobrze!
Nie wiem, czy ogólnie nie wy wykrywa mi...
Może lżejsza pałka?
Nie wiem, czy ogólnie nie wykrywa mi...
Dobrze! Brawo!
Nie, bo teraz każdy... E, każdy mój ten... Tak jakby przeła- przechodzi.
Juhu!
Spróbujemy na...
Do roboty! Brawo!
Raz próbowałam na klawiaturze i ani razu mi też nie wskoczyło, więc to jest prawdopodobnie moja wina.
O, tak blisko!
Jestem gotowy! Proszę traf, proszę traf, proszę traf!
No nie, halo. Może spróbujemy na strzałkach, nie na wsadzie.
Niezły zamach.
Chodźmy! <laughs>
Eee, za szybko. Ale już wiem, że na strzałkach to muszę robić. Dobra, przestańcie mi pokazywać niepotrzebne.
Uuu, uuu. Pokażemy im! Juhu! Brawo!
Ten jest wolny.
Aha, miałam spację kliknąć. Co ja mam kliknąć wtedy?
Eee, Dobrze! Juhu! <laughs>
Spróbuj teraz.
Okej.
Niesamowite! I trzecia!
Trzy bazy.
Hej, w sumie nie było tak źle! Jestem gotowy! Proszę traf, proszę traf, proszę traf! Brawo!
Spróbuj teraz.
Okej. Znowu w tym samym miejscu, ale to nieważne. Tak.
Niesamowite! I trzecia!
Dobra, trzy bazy kolejne.
Ekstra!
Jedziemy dalej.
Tutaj.
Ta, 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 ta.
Brawo! Dobrze, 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 dobrze!
Mamy to.
Daj mu popalić.
Mamy to! Kurde. <laughs> Nie chcę też za późno, bo jak mam to znowu powtarzać, to mam trzy bazy.
Niesamowite! I trzecia! Wiedziałam, że ci się uda.
Śmiało.
Ostatni raz. Raz.
Dalej, kurczaku! Dalej! Dalej, żołędzie! Dalej!
O Boże.
Ten na pewno wyjdzie.
A już była dal, już była bliżej środka niż dalej.
Niesamowite! I trzecia!
Trzy bazy. Rundy trzy.
Mocne uderzenie.
Dobra robota. Kontynuuj, aby zagrać wielki mecz. Spróbuj odbić ponownie. Czy zapisać grę? Zapisz. Musimy na klawiaturze trochę poklikać, bo nie wiem, nie wiem, gdzie mam klikać na padzie, nie mam pojęcia. I call skill for pennant today.
Na lewo raz, na prawo dwa! Żołędzie pany, walka trwa! Żołędzie!
Proszę Państwa, niewiarygodne emocje. Minęło dwadzieścia lat, odkąd żołędziom udało się pokonać
Odwiecznych rywali drużynę wściekłych pyrków.
Ale dziś Pyrki mają tylko jeden punkt przewagi i może się jeszcze zdarzyć, że to nasza drużyna sięgnie po laur rozmarynu.
Uderz piłkę, aby wygrać wielki mecz. Strzałka, aha, dobra. Oj, oj, oj. Myślałam, że się nie będzie ruszał.
Piłka w grze!
Ej, ale tego tak nie było! To jest dużo trudniejsze.
Błąd!
Jaki wstyd!
Jaki wstyd. Wstyd to to jest poziom tej gry.
Piłka w grze!
To, to podkręcenie!
Aż mnie nie denerwować.
Jest co świętować!
Jest co świętować, trafił.
Trafi!
Czy chcę zapisać grę? Tak. Nie wiem, czemu zapisuję za każdym razem, jak tylko trafię, no ale okej. <laughs> Skoro gra twierdzi, że mogę zapisać, wolę zapisać.
No i stało się, proszę państwa, żołędzie dopięły rzeczy niemożliwej. Po raz pierwszy od dwudziestu lat finał jest dla nas! Tłum szaleje, widzę wzruszone twarze kibiców, matki całują swoje dzieci. Zapamiętajmy tę chwilę, zapamiętajmy tę radość, bo dziś narodziła się nowa legenda, a na imię jej Kurczak Mały. To jego dzień, proszę państwa, to jego zwycięstwo, jego triumf, jego chwała. Nie mówiąc o tradycyjnej kąpieli w substancji izotonicznej, od której przez cały dzień się będzie kleić. Czegoś takiego się nie zapomina.
Tak, tak, tak! A jednak, a jednak, ale mi się chłopak udał! To mój jest syn! A, ha!
Yahoo! Yahoo!
Dzięki. Dzięki za szansę.
Kurczak mały był naprawdę przerażony, gdy dzwonił.
Ale czy na pewno powinniśmy brać wóz? Możemy mieć kłopoty. Poza tym chodzi o bezpieczeństwo.
Nasz przyjaciel przechodzi załamanie. Nie możemy go opuścić w takiej chwili, jasne?
Dobra, dam radę. Najpierw sprawdzić zawór kierowniczy, sygnalizację opon i pedał wsteczny. Jedziemy!
O Boże! Trzymać się, wszyscy!
W drogę!
O, nie, musimy...
Ups, już wiem.
A!
Przepraszam za te moje skróty.
Ręce na dziesiątej i drugiej!
E, wykonaj zadanie paczki i pojedź do domu kurczaka małego. A to już chyba na padzie mogę zrobić, tak? Spacja przyspiesz. K. Cofnij się. H. Hamuj. Y i P to jest ślizgaj się.
W drodze do domku kurczaka muszę się na chwilę zatrzymać.
Aha. Aha, że ślizgaj się w ścianę. Dobrze. A to ja czemu ja mogę tu jechać, jak... Ja nie rozumiem.
Eee, Luśka, jestem głodny.
Szpek, nie mamy czasu.
To nie zajmie dużo czasu. Weźmiemy moje tajne zapasy.
Jedzenia? Poukrywane w mieście?
No tak. Czy to takie dziwne?
O fuck. Eee, cofaj. Tu jest chyba najbliżej. Aha. Aha, czyli karty są po prostu tutaj porozwalane wszędzie. Ok. A karta. Aha, przez płot nie przejadę. Dobra. A? Dobra, mamy to.
Co? Musisz odwieźć deski surfingowe? O, naprawdę? W takim razie lepiej to zróbmy.
Karta. No halo, halo, ale przecież ja kręcę w bok, czemu ty jedziesz prosto? Okej. Ok. Dobra, jedziemy dalej. Pierwsza deska z głowy. Od razu też rozglądamy się za kartami.
Dobra. Za tamtym domem wygląda, jakby miało być coś schowane. Ach, kamera. I tak jedziemy tam. Dlatego tak nie objadę przyjechać. Tak. A jakbym tutaj pojechała? Nie umiem w ogóle kamerą obracać. Podejrzewam, że tu gdzieś będzie w środku. O właśnie. O właśnie. Ja tu mam nosa. U? No, kręć do przodu.
W tej sytuacji musimy zasięgnąć rady najlepszych pism. Weźmiemy kilka z nich.
Co? P C?
Nowoczesna kaczka. W tym numerze kłopoty z rodzicami powodem straty upierzenia.
Nie, przez taki płot nie przejadę. Dobra.
Piękne kaczątko. Zgodnie z ich radą trzeba przestać skrzeczeć, zacząć rozmawiać.
Okej, jeszcze się rozglądam za kartą. Ale tu już chyba nie będzie. To jedziemy po ten jeden. Gdzieś tutaj powinnam być w stanie. O.
Modne piórka. Ekspresja modnych dodatków. Czy kurczak ma w ogóle jakieś dodatki?
O nie!
O co chodzi?
Zapomniałem rozwieźć gazety!
Dobrze, ale szybko. Kurczak mały na nas czeka.
Serio? Ech. Teraz pewnie będzie czasówka. J, żeby rzucić. No, tak myślałam, <laughs> że to jest to samo co jojo. Dobra. Pojedziemy tędy. O, się nieprzyjemnie tym jeździ. Uwielbiam, kiedy się wywracamy, bo tak. Tu musimy jechać. Aha. Muszę bokiem. Spoko. Spoko. Ja się tam wcale nie denerwuję. Dobra, mamy to. I teraz muszę zawrócić, nie? One są właśnie po tej stronie. Okej. I cyk.
Dobrze, zrobione. A teraz szybko, jest już po obiedzie.
Tak późno? Ojej, miałem zrobić zakupy.
Brrr, tylko biegiem!
Dobrze, dobrze, pójdę.
Uj. Nie, dobra, nie utknęliśmy. Co tam spadło? Co to jest? Przez te krzeczory nie przejadę, no nie. Ojeju, jeju. Co tu się wyprawia? Gry nieprzyjemne. Jedziemy najpierw tu, bo jest najbardziej w rogu.
Dobra. Zniszczony. A nie wiem, czy tędy jechałam. Ja jechałam tędy już. A, moja oczka. Dobra. Tu. Tu gdzieś. O. Jezus. Okej, mamy to. Dobra.
Co ty tam jesz?
O!
Moje ciastka!
Daj spokój, mam szybką przemianę materii.
Szpek, miałam je zawieźć mojej mamie.
Nie wytrzymam. Nie wytrzymam zaraz. I wszystko, wszystko zniszczę. Wszystko. Nie ma. No, jasny titek. A, patrz. Dobra. O, o. Kurczę. Gra się zepsuła.